Na jakim etapie teraz są przygotowania do finału?
No praktycznie na końcowym już etapie, tak. Yy, cały czas dopinamy jakieś szczegóły poprzez tą zaistniałą sytuację, jaką mamy. Po prostu no, co chwilę coś nam się zmienia, ktoś nam wypada, ktoś nie może dojechać, ktoś gdzieś tam yy, był podejrzany o koronawirusa, tak? I cały czas tutaj dopinamy i zespoły, i dopinamy wolontariuszy, i dopinamy miejsce rozliczenia i mam nadzieję, że już tego trzydziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego nic się dziwnego w naszym kraju nie wydarzy z epidemią i, i będziemy mogli zagrać trzydziestego pierwszego stycznia, a będziemy grali z internet, przez internet yy, z Miejskiego Centrum Kultury, także zapraszam wszystkich chętnych, którzy będą chcieli to zobaczyć. Będzie streaming poprzez różne nasze strony, pewnie w naszą wośpową, facebookową i, i wiele, wiele, wiele jeszcze innych rzeczy też byśmy chcieli pokazać, ale w tym roku niestety z, nie możemy nic zorganizować na zewnątrz. Nie możemy, no, nie, no są takie przepisy, a nie inne, także będziemy mieli tutaj retrokarawanę, która stąd wyjedzie o dwunastej, która po-, pojedzie dookoła naszego tutaj miasta, województwa, wróci do nas i będziemy mieli turniej piłki nożnej, ale też zamknięty bez, bez publiczności, także tych atrakcji, co zawsze robiliśmy w całym mieście, nas było pełno, także wszystko, wszystko zostaje w M C K u, będzie główny koncert tutaj, wokaliści, zespoły, wszystko na naszej stronie będzie niedługo odtajnione, bo mówię, cały czas coś dopinamy, niektórzy wo-, chcieliby tutaj się przespać, a nie mogą, są takie przepisy, a nie inne, także tutaj dopinamy te wszystkie szczegóły i, i myślę, że, że, że uda nam się fajny finał zorganizować. dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, trzydziestego pierwszego stycznia, koncert główny M C K, czyli Miejskie Centrum Kultury w Bydgoszczy. Y, mamy sporo, mo-, zachęcamy do, do wspierania, wrzucania do skarbonek wirtualnych, poprzez es em esy, poprzez, y, przelewy, no jest masa tego, wszystko możecie znaleźć na stronie fundacji. Y, nie tylko w ten dzień możecie wspierać, możecie wspierać i w innych, będziemy mieli aukcje internetowe, można na jeden procent przekazać, także zapraszamy wszystkich, którzy chcą, którzy nie chcą wyjść z domu, mogą to zrobić w domu bezpiecznie przez internet.